Dlaczego warto szukać radości w małych chwilach? W codziennym pośpiechu i dążeniu do osiągania coraz większych celów łatwo zapomnieć o prostych, małych chwilach, które mogą przynieść prawdziwą radość. Biblia i psychologia uczą, że umiejętność dostrzegania Bożych błogosławieństw w codziennym życiu prowadzi do głębszego poczucia szczęścia i pokoju. Psalmista pisze: to dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. Księga Psalmów, Psalm sto osiemnasty, werset dwudziesty czwarty. Każdy dzień jest darem od Boga, pełnym chwil, które możemy docenić i które przypominają o Jego miłości i dobroci. Jezus sam podkreślał wartość prostych chwil, na przykład podczas spotkań z ludźmi, wspólnych posiłków czy rozmów. W Ewangelii według Mateusza mówi: popatrzcie na ptaki niebieskie. Nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Ewangelia według Mateusza, rozdział szósty, werset dwudziesty szósty. Te słowa przypominają, że nawet w prostych aspektach natury możemy dostrzec Bożą troskę i piękno. Psychologia wskazuje, że skupienie na chwili obecnej, tak zwanej uważność, zwiększa poziom szczęścia i redukuje stres. Dostrzeganie małych radości, takich jak promień słońca, zapach ulubionej herbaty czy uśmiech bliskiej osoby, pomaga nam zbudować głębsze poczucie wdzięczności i spełnienia. Jak szukać radości w małych chwilach? Po pierwsze, ucz się być obecnym w danej chwili. W Księdze Koheleta czytamy: dla każdego człowieka nic lepszego, niż by jadł i pił, i duszy swojej pozwolił zażywać dobra ze swego trudu. Księga Koheleta, rozdział drugi, werset dwudziesty czwarty. Uważność na to, co dzieje się tu i teraz, pomaga dostrzegać drobne błogosławieństwa. Po drugie, pielęgnuj wdzięczność. Paweł w liście do Tesaloniczan zachęca: w każdym położeniu dziękujcie, pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset osiemnasty. Dziękczynienie za małe rzeczy, które nas spotykają, pozwala czerpać większą radość z życia. Po trzecie, znajdź czas na odpoczynek i refleksję. Jezus mówił do swoich uczniów: pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i odpocznijcie nieco. Ewangelia według Marka, rozdział szósty, werset trzydziesty pierwszy. W codziennym biegu chwile odpoczynku pozwalają nam zatrzymać się i zauważyć to, co dobre w naszym życiu.
Po czwarte, dziel się radością z innymi. Paweł w liście do Rzymian pisze: weselcie się z tymi, którzy się weselą, list do Rzymian, rozdział dwunasty, werset piętnasty. Wspólne przeżywanie drobnych radości wzmacnia więzi i przynosi dodatkową satysfakcję. Po piąte, szukaj piękna w prostocie. Jezus w swoich przypowieściach często odnosił się do prostych, codziennych sytuacji, takich jak siew ziarna czy odnalezienie zgubionej owcy. Jego nauki pokazują, że w codziennych chwilach można dostrzec głębsze znaczenie i radość. Szukanie radości w małych chwilach pozwala nam żyć pełniej, bardziej świadomie i w większym pokoju. Jak mówi psalmista, Ty mi ukażesz ścieżkę życia. Pełnię radości u Ciebie, rozkosze na wieki po Twojej prawicy. Księga Psalmów, Psalm szesnasty, werset jedenasty. Odkrywanie Bożych błogosławieństw w prostych, codziennych momentach otwiera nas na Jego obecność i przypomina, że prawdziwa radość pochodzi z wdzięczności za to, co mamy. Dziękuję za wspólny czas, niech Bóg Ci błogosławi. Twój przyjaciel.